Dzień dobry Państwu, ale nas pięknie przywitał ten sierpień. 1 sierpnia, proszę Państwa, w Koninie o godzinie 15 35-36 stopni, czyli Afryka. A tu Państwu pokazuję dlaczego. 1, 3 sierpnia. Dzisiaj też jeszcze tak jest, ale dzisiaj już nie będzie 36. Około 30 dzisiaj będzie, tak? Proszę Państwa, niż nad Wielką Brytanią z centrum, wyż centrum na południowy wschód od Polski, co powoduje napływ gorącego, zwrotnikowego powietrza z Afryki. I to tak przez pierwsze 3 dni sierpnia mamy i pierwsze 3 dni w Koninie jest zawsze około 30 stopni. A teraz proszę następną mapę. A to jest, proszę Państwa, sytuacja na weekend. Widzicie Państwo, niż z Wysp Brytyjskich przesuwa się nad Skandynawię. Na południu, jak zwykle Europy, mamy potężny wyż i zacznie wiać nie z południa, ale z zachodu. W związku z tym będzie ciut chłodniej, ale tylko ciut. Te temperatury specjalnie napisałem opadająco, bo jutro będzie 26, pojutrze 25, a najchłodniej będzie 23. Ale 23 to jest jeszcze sympatyczna, jak ja to mówię, temperatura pokojowa. Chociaż u mnie w pokoju było 28 ostatnio. No i cóż, ale opadów nie będzie. Generalnie jakieś burze, ale rzadko. Czyli cieszymy się słoneczkiem, trochę chmur i sympatycznie, chłodniutko. Chłodniutko w porównaniu do tego, co było 1 sierpnia. Dziękuję.